Jak się śpi w schronisku w Tatrach? Kolejna część, kolejny odcinek. W zeszłym roku nagrałem materiał ze schroniska pod Piątką, a teraz Morskie Oko. Morskie Oko. E, oczywiście musiałem poczekać, aż e, troszeczkę turystów z Zakopanego zejdzie na dół, bo przecież nie szłoby przejść. Dlatego mało gadania, dużo chodzenia i dużo zwiedzania. Zaczynamy od budynku głównego, który nie wiem, czy tam widać za moimi plecami. Trochę obejdziemy, e, stołówka, e, pokoje, oczywiście jakaś łazieneczka, także będzie pełen obraz, plus e, gazdówka i stare schronisko. Bardzo serdecznie zapraszam. Z powodu pandemii oddzielono e, część sypialną, czyli, czyli gości, którzy śpią w schronisku, od gości, którzy przychodzą tylko sobie zjeść, i dlatego jesteśmy tu na tyłach, bo normalnie to tak średnio, e, żeby tu się pakować. Tutaj widzimy budyneczek mały, to jest gazdówka, tam, tam wejdziemy trochę w korytarz, wam pokażę też, bo e, mają tam te takie pokoje dodatkowe, jak ktoś się nie zmieści w tym głównym budynku. Ale na razie wchodzimy właśnie do naszego głównego, gdzie teraz siedzimy, i pokażę, jak tam wygląda.
Pominąłem panią w recepcji. Widzieliście pierwsze piętro, a teraz kibelek. Szybko, zanim mnie ktoś tutaj nakryje. Suszarki do butów, fajna rzecz. Jak się wam coś zamoczy, to można podmuchać. No kibelek elegancki, płytki, bajery. I prysznic. Niestety prysznic jest tylko jeden. Także trochę biednie, jak się wszyscy rzucą po południu, to, to jest problem. Ale jest elegancko, nie można narzekać. Ciepła woda. Idziemy na drugie piętro i pokój. Trafił nam się pokój pięcioosobowy. Jutro niestety musimy go opuścić, bo rodzina się tu zwali w sile pięciu. Tu jest nasz bałagan. No nie będę pokazywał, ale chociaż i tak już trochę widać. No co mamy tutaj? Samoróbki, takie wieszaki, parę półek, stoliczki też się jakieś tam znajdą. No i stolik zagracony. No dobra, pokażę. Stolik zagracony. No i widoki. Widoki. Jakie mamy widoki? Proszę bardzo. Pokazuję. Jak się trochę człowiek wychyli, to taki ma widok. Może być, co? I teraz wspomniana gazdówka. No do pokoju nikomu nie wejdę, ale no one tutaj są. Ogólnie ten duży budynek i tutaj ta gazdówka to są, oj, to są pokoje z pościelą. No oczywiście trochę droższe. No ale tutaj no, no też oczywiście jest w miarę sympatycznie, ale raczej te pokoje będą tutaj nieco gorszej jakości.
Kupę lat temu tutaj spałem też. Pokażę wam gdzie. O tam, head, head, trzeba było wejść jeszcze na samą górę. No i co tutaj? Tradycyjnie jakaś mikro stołóweczka w postaci pojedynczego czajnika. Jakieś tam książki do poczytania i kibelki. Zajrzymy. Jak to się włącza? O, światło. O, są suszone buty. Prysznic. Zapalimy. Taki. Nieźle, nieźle. A nawet bardzo dobrze. I tyle co w tej gazdówce. Lecimy dalej do starego schroniska. Tu mamy podejście do schroniska, które znacie ze wszystkich widokówek nad samym Morskim Okiem. Natomiast tutaj pyk i nieco w dół. Przy asfalcie, do którym, którym idziemy, dziesięć kilometrów, jest stare schronisko. Nie wiem, co wam tam pokażę, bo ludzie siedzą, będzie głupio nagrywać, ale spróbujemy zajrzeć. Cześć, cześć. Mogę sobie pyknąć ujęcie tylko?
Jasne, jasne. Zabrać te rzeczy?
Nie, nie, co to. A wbrew pozorom łaziena bardzo efektowna. O, ciepło tutaj. Jest suszarka nawet. To jest suszarka do ubrań, nie do butów. A takie bajery. Także wbrew pozorom nie jest tak tutaj źle. A sprawdzimy, co tam jest. Pokoje, nie będę się pakował. Nie będę się pakował do tych pokoi tam, chociaż już zaglądaliśmy wcześniej. No ogólnie tutaj trzeba e, no mieć jakiś swój, swój śpiwór, bo pościeli nie dają, ale normalnie są wyrka piętrowe, e, z tym, że no to już jest tam po siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, siedemnaście osób, e, więc może być różnie z tym snem. No ważne, że jest gdzie się położyć i, i oko przymknąć. E, także no warunki no wiele gorsze, odpowiednio też to jest tańsze. E, no ale no jest, no jest, też można skorzystać jak najbardziej. E, dobra, zaraz jeszcze parę słów, jak się tu w ogóle dostać na spanie. Tradycyjnie, aby zanocować w schronisku, niezależnie którym, e, w Tatrach trzeba się wykazać nie lada cierpliwością i konsekwencją w telefonowaniu. E, albo telefon jest zajęty, albo nie ma łączności, albo nikt nie odbiera, a jak już się dozwonicie, to się dowiadujecie, że nie ma miejsc. Nie ma miejsc. Ja już tam zacząłem od miesiąca wydzwaniać poprzez sporadycznie tam raz w tygodniu, czy coś się zmieniło, czy coś się zwolniło, a intensywność moich telefonów, czyli codziennie, to już było ostatni tydzień przed wyjazdem. I tym oto sposobem udało nam się znaleźć dwie noce. I niestety, a chcieliśmy zostać cztery. I niestety na te dwie noce kolejne e, możemy skorzystać albo ze starego schroniska, ale raczej podejmujemy decyzję, że się przenosimy e, do schroniska pod piątką. No niestety tak jeden ten dzień troszeczkę będzie e, ciężki, bo gdzieś chcemy tam jeszcze wejść. Trzeba będzie wrócić, wziąć plecaki i pójść dopiero pod piątkę. Także będzie kryzysowo. No ale co zrobić, takie, takie warunki. E, Za dobę płacimy sześć dych od osoby. No stąd też, też takie obłożenie, no nie są jakieś kosmiczne pieniądze, więc wszyscy walą tutaj, bo chcą zanocować. Odnośnie jedzenia, no sfilmowałem karteczkę, nie wiem, czy tam będzie coś widać, no <laughs> lepiej przynieść coś swojego, bo e, będzie finansowo ciężko. E, Na przykład cola pół litra dziesięć złotych, no takie rzeczy, nie? E, przepraszam, siedem złotych, a piwo, piwo e, półlitrowe dziesięć złotych. E, A resztę sobie tam dośpiewajcie. No to tyle, to tyle. No oczywiście klimat jest, góry są, ptaszki śpiewają, strumyk szumi, więc warto przyjeżdżać, ale, ale trzeba pamiętać o trudnościach, które tutaj Was mogą spotkać. Do zobaczenia na szlaku. Cześć.